Cześć, nazywam się Doris, jestem trenerką w klubie sportowym A Z S A W F Warszawa. Przygotowałam dzisiaj dla Was pokazowy trening. To jest trening ogólnorozwojowy dla dzieci. Możemy do tego treningu wykorzystać zwykłą piłkę. Ona jest dosyć małych rozmiarów, myślę, że wystarczy. Jeżeli chodzi o przygotowanie samego placu bądź przestrzeni dla dziecka, możecie, tak jak ja, jeżeli macie w domu, wykorzystać takie pachołki kolorowe na treningu, bądź jeżeli na przykład nie macie pachołków do wykorzystania w domu, możecie także skorzystać na przykład z koszulek kolorowych, aby rozłożyć je w pokoju. Możecie też wykorzystać papier toaletowy i też poustawiać takie małe pachołki, które będą nam wyznaczały nasze boisko. Chciałam Wam dzisiaj przedstawić, jak możemy przeprowadzić prosty trening dla dziecka na małej przestrzeni. Za chwilę pokażę Wam, jak dziecko, wykorzystując różne części naszej stopy, może prowadzić piłkę w naszym polu. To jest to pole, w którym będę chciała, żeby dziecko prowadziło piłkę najbliżej jak będzie się da przy swojej stopie. Dziecko, prowadząc piłkę nogą, może ją prowadzić na cztery różne sposoby. Za chwilę pokażę Wam, jaką część stopy może dziecko wykorzystywać podczas ćwiczenia na takiej małej przestrzeni. Tak jak wspomniałam wcześniej, dziecko może prowadzić piłkę różnymi częściami stopy. Zaczniemy od części stopy wewnętrznej. To jest część stopy, łatwo dziecku wytłumaczyć, że dziecko prowadzi piłkę tą częścią stopy, przy której znajduje się duży palec u stopy. Czyli dziecko będzie prowadziło piłkę tą częścią wewnętrzną. Następną częścią, jaką dziecko może prowadzić piłkę, jest proste podbicie. Proste podbicie też jest bardzo proste do wytłumaczenia dla dziecka. Możemy powiedzieć, że dziecko prowadzi piłkę wykorzyst-, od-, wykorzystując tą część stopy, gdzie ma raczej buta, tam gdzie ma sznurówki bądź rzepy. Następnie mamy zewnętrzną część stopy. Też także możemy wytłumaczyć dziecku, że to jest ta część stopy, przy której znajduje się nasz mały palec u stopy. Najprostszą dla dziecka formą prowadzenia piłki jest podeszwa. Dziecko stawia wtedy stopę na piłce i toczy piłkę do przodu bądź do tyłu. Za chwilę pokażę Wam, jak wygląda prowadzenie piłki w konkretny sposób. Pokażę Wam teraz, jak możemy prowadzić piłkę wewnętrzną częścią stopy. Tą częścią dziecko będzie teraz po-, poruszało się, uderzając piłkę stopą. Powoli, dziecko na spokojnie porusza się na początku, kontrolując swoją piłkę. Pamiętamy o tym, bardzo ważne, żeby dziecko w tym ćwiczeniu uczyło się poruszać w naszej całej przestrzeni. Czyli jeżeli dziecko tutaj dojdzie do granicy, gdzie mamy pachołki, zawraca w drugą stronę i znowu prowadzi swoją piłkę, cały czas wykorzystując wewnętrzną część stopy. Po chwili robimy małą przerwę. Dziecko może ustawić się w pozycji piłkarskiej. Pokażę Wam teraz, jak możemy nauczać dziecko prowadzenie piłki prostym podbiciem. Czyli to jest ta część, gdzie dziecko ma sznurówki.
Ustawiamy się naprzeciwko piłki. Dziecko ustawia się w tej pozycji, tak żeby uczyło się wykorzystywania prostego podbicia, czyli dotyka lekko dziecko stopą do piłki, wykorzystując cały czas proste podbicie. Cały czas uważamy, aby dziecko nie wyszło poza nasze pole. Jeżeli wyjdzie, wraca z piłką, znowu się ustawia, kontroluje piłkę i powoli uderza stopą piłkę, wykorzystując cały czas proste podbicie. Jak skończy, ustawia się w pozycji piłkarskiej. Teraz pokażę Wam, jak dziecko może prowadzić piłkę zewnętrzną częścią stopy, czyli tą częścią od strony małego palca. Dziecko podchodzi do piłki i lekko uderza piłkę stopą, zewnętrzną częścią stopy. Znowu uważamy cały czas na nasze pole, wracamy i dziecko znowu prowadzi piłkę zewnętrzną częścią stopy. Jak skończy, znowu ustawia się w pozycji piłkarskiej. Dobrze, została nam już ostatnia część stopy. Będziemy uczyli dziecko poruszania się z piłką przy nodze i dziecko będzie wykorzystywało podeszwę buta. Dziecko stawia stopę na piłce i lekko popycha piłkę do przodu. Zatrzymuje znowu piłkę i lekko popycha piłkę do przodu. Zatrzymuje piłkę, zmienia pozycję i znowu toczy piłkę do przodu. Jak skończy, ustawia się w pozycji piłkarskiej. Pokażę Wam teraz ćwiczenie, e, jakiego będziecie mogli nauczyć dziecko w domu. Cały czas wykorzystujemy tą naszą małą przestrzeń, to nasze pole stworzone z pachołków. Zadaniem dziecka będzie prowadzić piłkę nogą w tej przestrzeni. W dowolnie wybrany przez siebie sposób. Czy dziecko chce wykorzystać wewnętrzną część stopy, proste podbicie, zewnętrzną część stopy, czy podeszwę, to dziecko w tym ćwiczeniu wybiera sobie, jak będzie prowadziło piłkę nogą. Na hasło rodzica, jakiekolwiek rodzic wybierze hasło, zadaniem dziecka jest zostawić piłkę, obiec pachołka tyłem i ustawić się w pozycji piłkarskiej. Jesteśmy już po pierwszym ćwiczeniu. Pokażę Wam teraz drugie ćwiczenie. Możemy do tego wykorzystać nasze kolorowe pachołki, bo jak widzicie, nasze pole zostało stworzone z kolorowych czapeczek. Wszystkie te kolorowe czapeczki mam pojedyncze kolory przy sobie. Rodzic, bawiąc się z dzieckiem, może mu pokazywać taki kolor, przykładowo, na przykład żółty. W momencie, w którym dziecko prowadzi piłkę nogą w dowolny sposób, czy podeszwą, czy prostym podbiciem. Jak rodzic pokaże kolor czapeczki, na przykład żółty, zadaniem dziecka jest jak najszybciej podbiec do tego koloru z piłką, z piłką przy nodze okrążyć tą czapeczkę I z powrotem ustawić się w pozycji piłkarskiej po wykonaniu tego ćwiczenia. To już jest nasze drugie ćwiczenie, jakie możemy zrobić z dzieckiem. Jeżeli na przykład nie będziecie mieli dla dziecka takich kolorowych czapeczek, możecie zamiast pokazywania koloru, możecie mówić dziecku kolor. Czyli na przykład już na hasło, na przykład pomarańczowy, zadaniem dziecka z piłką przy nodze jest obiec pomarańczową czapeczkę i wrócić jak najszybciej do swojej bazy. Jeżeli wcześniejsze ćwiczenia są już dla dziecka naprawdę proste, możemy utrudnić ćwiczenia, ponumerować kolory. Jeżeli rodzic powie numer jeden, zadaniem dziecka jest podbiec do żółtej czapeczki z piłką przy nodze, okrążyć tę czapeczkę i wrócić z powrotem. Mamy cztery kolory grzybków, więc możemy ponumerować grzybki. Jako numer jeden będzie grzybek żółty, jako dwa będzie czapeczka niebieska, jako trzy będzie czapeczka zielona i jako cztery będzie czapeczka pomarańczowa, którą mamy tam. I tak samo dziecko prowadzi piłkę nogą w dowolny przez siebie wybrany sposób, do boku, do przodu, do tyłu. Na hasło na przykład dwa okrążamy niebieską czapeczkę i wracamy jak najszybciej z powrotem do siebie na środek. Przechodzimy teraz do czwartego ćwiczenia. Cały czas dziecko porusza się w naszym polu i prowadzi piłkę nogą. Cały czas. W dowolnie wybrany sposób poruszamy się po naszym boisku, ale na hasło teraz na przykład dwa. Zadaniem dziecka jest zostawić piłkę, dotknąć grzybka w jakim kolorze, powinniście pamiętać. Czyli jeżeli jest dwa, dotykamy grzybka niebieskiego, dotykamy jednego, dotykamy drugiego i jak najszybciej siadamy na piłce. To ćwiczenie chciałabym, żebyście wykonywali przez dziesięć minut. Bardzo ważna jest tutaj rola rodzica, aby aktywnie wspierał dziecko i dopingował je podczas wykonywania ćwiczeń. To, czego chciałabym, żebyście się nauczyli, to przede wszystkim wykorzystywanie różnych części stopy podczas prowadzenia piłki, a także jednym z elementów, który fajny jest do przećwiczenia, jest także to, aby dziecko uczyło się obserwować Was jako rodzica, ale także mm, wykorzystywać swój słuch, ponieważ mieliście także ćwiczenia, w których mogliście pokazywać kolory grzybków, więc dziecko musiało Was wtedy obserwować, ale także mówiliście na przykład już wtedy liczby od jednego do czterech. I w takim wypadku dziecko musiało także Was słuchać, żeby wykonać konkretne polecenie i zrobić potem ćwiczenia. Fajną też nagrodą dla dziecka jest po każdym poprawnie wykonanym ćwiczeniu przybicie z dzieckiem piątki. Dzięki temu dziecko uczy się też, szybciej zapamiętuje pewne ćwiczenia, które mogą być dla niego trudniejsze.
Mm, ale także z Waszej strony, jako z rodzica, jest to naprawdę fajna forma wsparcia dla dziecka, a z mojego doświadczenia wiem, że naprawdę zbicie piątki ręką, czy nawet brzuchem, czy właśnie poprzez uczenia się uderzenia piłki wewnętrzną częścią stopy, możemy także przybić pi- piątkę z dzieckiem, nawet taką stopą. Myślę, że to będzie fajna alternatywa dla dziecka, a też dzięki takim ćwiczeniom możemy dodatkowo e, fajnie spędzić czas.